Witam wszystkich i zapraszam do kolejnego filmu o Bułgarii. Co roku odwiedzam bułgarskie wybrzeże Morza Czarnego już przez dekadę. Za każdym razem wypożyczam samochód i zwiedzam wspaniałe bułgarskie wybrzeże. Pewnego dnia zdałem sobie sprawę, że podczas tych dziesięciu lat podróży po Bułgarii są miejsca, do których wracam z roku na rok. W dzisiejszym filmie chcę Ci zaprezentować to, co według mnie warto zobaczyć na bułgarskim wybrzeżu Morza Czarnego. Są to historyczne miasta, plaże lub po prostu miejsca o niesamowitej dziewiczej naturze. Począwszy od granicy rumuńskiej aż do tureckiej wraz z linią brzegową o długości czterystu kilometrów, oto lista najlepszych atrakcji w tej części Bułgarii. Rezerwat archeologiczny Jajlata. Jajlata znajduje się dwa kilometry na południe od wioski Kamen Briag i około osiemnaście kilometrów na północ od miasta Kawarna. Znajduje się tutaj miasto w jaskiniach, które zawierają sto jeden mieszkań z piątego wieku przed naszą erą oraz trzy nekropolie z trzeciego i czwartego wieku. Można zwiedzać różne jaskinie i zakończyć wycieczkę pięknym widokiem z twierdzy oferującej niesamowitą panoramę na Morze Czarne. Przylądek Kaliakra. Przylądek Kaliakra leży trzydzieści cztery kilometry na północ od miasta Bałcik i jest wydłużonym skalistym półwyspem, który jest ulubionym miejscem turystów odwiedzających Bałcik albo Kawarna. Tutejsze klify, których wysokość zaczyna się od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów, wpadają bezpośrednio do Morza Czarnego. Bogata historia pozostawiła tutaj zapierające widoki. Kaliakra jest również rezerwatem przyrodniczym i archeologicznym o powierzchni ponad sześciuset osiemdziesięciu siedmiu akrów. Ogród botaniczny i Pałac Carycy Marii w Bałciku. Jest to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc do zobaczenia na północno-wschodnim wybrzeżu Bułgarii. Pałac i ogród botaniczny tworzą kompleks archeologiczno-parkowy. Pałac kiedyś służył jako letnia rezydencja rumuńskiej królowej Marii od tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i został zaprojektowany przez jednego z najlepszych włoskich architektów. Ogród botaniczny Bałcik ma powierzchnię sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych i mieści dwa tysiące gatunków roślin należących do osiemdziesięciu pięciu rodzin i dwustu pokoleń. Monastyr Aładża w pobliżu Złotych Piasków. Aładża znajduje się w północno-wschodniej Bułgarii, siedemnaście kilometrów na północ od środkowej Warny i trzy kilometry na zachód od kurortu Złote Piaski, w chronionym lesie w sąsiedztwie Parku Przyrody Złote Piaski. Monastyr Aładża to ulokowany w jaskini klasztor, najsłynniejszy eremicki klasztor skalny pośród działających na bułgarskim wybrzeżu w trzynastym i czternastym wieku. Przed wejściem do klasztoru znajduje się niewielkie muzeum, w którym prezentowane są między innymi ikony związane z dziejami klasztoru. Park Nadmorski w Warna. Park Nadmorski jest niewątpliwie dziełem sztuki i główną atrakcją miasta Warna. Park położony jest bezpośrednio na wybrzeżu Zatoki Warny w pobliżu centrum miasta. Jeśli szukasz miejsca, które łączy w sobie kulturę, przyrodę, sport i historię, to Park Nadmorski w Warnie jest właśnie dla Ciebie. Każdy odwiedzający znajdzie tutaj coś dla siebie: plaże, akwarium, zoo i terrarium, delfinarium, planetarium i wiele muzeów. Kamienny las niedaleko miasta Warna.
Atrakcja Kamienny Las w Bułgarii znajduje się siedemnaście dziewiętnaście kilometrów na zachód od Warny przy starej autostradzie Warna-Sofia. Czy wiesz, że w dalekiej przeszłości Kamienny Las znajdował się pod wodą na dnie starożytnego morza, po którym możesz obecnie spacerować? Znany jest już w czasach starożytnych jako święte miejsce. Kamienny Las to unikalna miniaturowa piaszczysta pustynia usłana kamiennymi kolumnami. Wioska Skorpilowci. Skorpilowci to zaciszna, mało znana i pomijana przez turystów miejscowość, która może pochwalić się najdłuższą plażą nad bułgarskim wybrzeżem Morza Czarnego. Bez względu na to, w jakim miesiącu przybędziesz, jednego możesz być pewny – ciszy, spokoju i pustych plaż. Tyczy się to szczególnie północnej części tej okolicy, czyli Kamczija Piaski. Skorpilowci jest więc idealnym wakacyjnym miejscem dla osób ceniących prywatność i spokój z dala od tłumów oraz tych, którzy chcą doświadczyć prawdziwe bułgarskie wybrzeże nad Morzem Czarnym bez śladu komercjalizacji. Dzika plaża Karadere. Czy chciałbyś zobaczyć jedną z ostatnich prawdziwie dzikich plaż w Europie? Jeśli tak, to wybierz się do Karadere. Krystalicznie czysta woda, zdrowe powietrze, złote piaski i białe klify. Wszystko to sprawia, że jest to niezastąpione miejsce dla miłośników przyrody, kempingu, nudyzmu i po prostu tych, którzy szukają ucieczki od codziennej sztucznej cywilizacji. Dzika plaża Irakli. Dzika plaża Irakli znajduje się dwanaście kilometrów od miejscowości Obzor i jest jednym z symboli miłośników przyrody i dzikich wakacji w Bułgarii. Okolica Irakli jest bez wątpienia jedną z głównych atrakcji bułgarskiego wybrzeża. Jeśli więc dziki wypoczynek jest w twoim guście, na pewno warto odwiedzić to miejsce. Święty Włas, port jachtowy Marina di Nevi. Święty Włas oferuje dobrze rozwiniętą nowoczesną infrastrukturę, liczne hotele, modne butiki i spa, restauracje, kluby, dyskoteki oraz największy i najpiękniejszy port jachtowy w Bułgarii, Marina di Nevi. Port jachtowy Marina di Nevi to oaza rozrywki oraz wszelkich udogodnień, które zaspokoją nawet najbardziej wymagających wczasowiczów. Jest tu siedem restauracji, trzy barodyskoteki, kawiarnie, hotele, baseny spa, wypożyczalnia sprzętu wodnego, biura rezerwacji wycieczek i rejsów i wiele więcej. Starówka miasta Nesebar. Stare miasto Nesebar jest określane jako muzeum pod gołym niebem, więc nie bez powodu znajduje się na liście zabytków UNESCO. Na przestrzeni trzech tysięcy lat swoje ślady na tym skrawku ziemi pozostawili Trakowie, Grecy, Rzymianie, Słowianie, Bułgarzy i Turcy. Każda wąska uliczka, stara budowla, każde drzewo figowe i winorośl kryje w sobie ślady trzytysięcznej historii Nesebar, jednego z najstarszych i najczęściej odwiedzanych miast w Bułgarii. Miasto Sozopol. Sozopol to niewielkie urocze miasteczko w Bułgarii pod patronatem UNESCO położone nad wybrzeżem Morza Czarnego, około trzydzieści kilometrów na południe od Burgas. Podobnie jak w Nesebar, ale w spokojniejszej atmosferze, oprócz pięknych piaszczystych plaż i błękitnego morza, turyści mogą doświadczyć historię starożytnych kultur, które odcisnęły swoje piętno na terenie dzisiejszego Sozopolu. Rezerwat przyrody Ropotamo.
Ten rezerwat przyrody znajduje się dziesięć kilometrów na południe od Sozopolu, wzdłuż głównej drogi do Primorsko. Odwiedzający mogą wybrać się na pieszą wędrówkę lub piknik, ale większość wybiera się na trwającą od trzydziestu do czterdziestu minut powolną podróż łodzią wzdłuż rzeki Ropotamo. Jednym z najbardziej atrakcyjnych miejsc w rezerwacie jest zatoka, która powstaje u zbiegu rzeki z Morzem Czarnym, gdzie woda morska wraca do rzeki. Północna plaża przy ujściu rzeki Weleka, Sinemorec. Sinemorec i jej okolice oferują jedne z najpiękniejszych plaży w Bułgarii, niezatłoczone, a niektóre dziewicze i kompletnie nierozwinięte. Plaża północna w Sinemorec należy do jednej z najbardziej malowniczych w Bułgarii, między innymi dzięki mającej tu ujście rzece Weleka, która wpływając do Morza Czarnego tworzy coś w rodzaju mierzei lub wyspy z dwoma odmiennymi brzegami, rzecznym i morskim. Tak więc w tym filmie przyjrzeliśmy się ciekawym miejscom, które warto zobaczyć na wybrzeżu Bułgarii. Czy zgadzasz się z naszą listą najlepszych atrakcji? Dołącz do dyskusji i daj nam znać w komentarzach, co myślisz. Jeśli spodobał Ci się nasz film, kliknij lubię to i subskrybuj nasz kanał na YouTubie. Odwiedź naszą stronę internetową za pomocą linku w opisie.